Cześć, witajcie w Kryptoprasówce. Zapraszam na najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. Microsoft tworzy na Bitcoinie zdecentralizowany system tożsamości cyfrowych. W ostatnim poście poinformował o postępach w pracy nad tym systemem. I O N, Identity Overlay Network, będzie działał na szczycie blockchaina Bitcoin i został zaprojektowany w taki sposób, żeby spełniał wymagania stawiane globalnemu systemowi cyfrowych tożsamości, a jednocześnie aby zapewniał atrybuty decentralizacji, które dostarcza blockchain Bitcoina. Ponadto Microsoft dodał narzędzia blockchainowe do swojej platformy Power Apps i do Microsoft Flow. Również Apple zainteresował się kryptowalutami i ostatnio opublikował CryptoKit, czyli zestaw narzędzi dla deweloperów oraz ikony, czyli loga bitcoinowe. Niektórzy zastanawiają się, czy może idzie za tym coś więcej i Apple będzie chciał na przykład uruchomić portfel kryptowalutowy, ale na to nie ma na razie potwierdzenia. Zilliqa zgodnie z zapowiedziami przeprowadziła upgrade, w którym zostały uruchomione smart kontrakty na blockchainie Zilliqa. Giełda kryptowalut Bittrex zablokuje mieszkańcom Stanów Zjednoczonych możliwość handlu trzydziestoma dwoma kryptowalutami. Należą do nich między innymi K T U M oraz Story. Chodzi tu prawdopodobnie o to, co, o co chodziło w przypadku giełdy Poloniex, czyli te kryptowaluty mogą zostać uznane za papiery wartościowe i dlatego giełdy regulowane przez Stany Zjednoczone, przez organy ze Stanów Zjednoczonych nie mogą udostępniać handlu tymi kryptowalutami. W ostatni weekend odbył się szczyt G dwadzieścia w Japonii i na tym szczycie rozmawiano także o kryptowalutach. Ministrowie zaapelowali o to, żeby ryzyko związane z kryptowalutami było ściśle monitorowane. Oprócz tego nie padły żadne wiążące stwierdzenia. Na koniec przedstawiam Wam, jak wygląda łańcuch pokarmowy w świecie kryptowalut. Dajcie znać, co o nim sądzicie oraz co uważacie o kobiecie Satoshi. Dziękuję bardzo za uwagę. Na dzisiaj to wszystko. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!